Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kuba Gospodarz. Zobaczcie, gdzie ten królik poszedł. I tu jest zawsze ugniecone. No zawsze jak ja przychodzę, to już go nie ma, a jest ugniecione siano. O, idzie. Idzie, usiadł sobie. Już siano wyjadły. Ryjki małe. Woda tam coś tam jeszcze jest, ale jedzenia to no tak nie wyjadły zbytnio. Bobek narobiły i tyle. Dobra. Jaki? Zejdź. O. Wodę wylać. Okej. Lejemy. I siano muszą wyjść do końca, nie daję im, bo coś. Tylko wyciągają sobie. Sobie ścielą te małe. A tak to. Dobra. I teraz tak tu nałożymy. A tyle jest. Nałożone. Teraz tak. Teraz położę. Zacznę sobie jeść. Jest ciężko położyć, jak są małe jeszcze. Bo one tutaj sobie biorą, wyścielą. Trochę tego zjedzą, trochę z tego. Idź tam, mały. Dobra, wodę mają, to mają. Widzimy, zaraz muszę przynieść marchewkę, to zaraz się widzimy. Także no, już przyniosłem marchewkę.
Zaraz będę dał, bo matka już szarze coś tu mam. Gdzieś tu muszę postawię. Matka, nie jedz mnie. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Idź. Bo mnie jesz. Ja mam dosyć długi statyw. Choć ciężko go ustawić. Tu. Okej, stoi. Wejdę to będzie w górze. Okej. Teraz mam. I też mi się właśnie tak czerwoną marchewkę zasiałem. To mi też wyrosła pastewka. Gdzieś nasionko było pastewne, no to nic nie szkodzi. Króliki to zjedzą. To nie wiecie. To zawsze im wycinam, wycinam, nie wiem czemu, ale tak zawsze robię. I im zawsze pokroję to na jakieś kawałki. Mamuśka, nie dotykaj tego. Jakieś takie. Coś takiego. Masz. Wiadomo, pastewna lepiej smakuje, nie? Wszystkie to idą do mamusi. Jedzą. Czekajcie, ja wam to przekroję na pół. Wy to się zabijecie.
Tamte piją sobie mleko. One sobie jedzą. Dosyć im dużo daję tej marchewki. Bo już jest dosyć dużo. A no, też jabłka trochę daję, jabłek. Nie za dużo, ale co 4 dni. No zawsze coś innego, chyba że coś na przykład marchewkę w plancie, obierki z marchewki też im daję. Wiem, że marchewkę też można zasiać na zimę, jesienią. I to już wszystkie. Wcinają to jak. I praktycznie wszystkie małe do marchewki lecą. Ale najbardziej to ta pastewna jest lepsza do królików. No, ale czerwona też jest dobra. Też buraki czerwone można. Buraki pastewne. Nasiona kupić, zasiać i mieć na zimę. A ja będę miał buraki czerwone i marchewkę. Czasami trochę jabłka, no to tam będzie dobrze. Albo jak będę robił kapustę kiszoną, będą też. Dobra, będziemy się widzieć u kur. Także no już jestem u kur. Zobaczcie, jak one są cięte na jedzenie. Jejku, nie zniosą, muszą dostać najpierw jedzenie. To są za pi.
Nie wiem, co jeszcze? Jeszcze gdzieś w szkole. Daleko na sufit. Dobra, będziemy kończyć tego vloga. Tak 10 minut. A jak już coś będzie tam. Tak na razie to jest o zwierzakach, później może być o co na gospodarstwie, co się będzie działo. Nie wiem, albo w ogóle będzie tylko o zwierzakach. Dobra, zostawcie łapkę w górę, subika. Cześć, na razie.